To bardzo satysfakcjonujące uczucie. Kiedy film, na który tak bardzo czekałam, staje się póki co moim ulubionym filmem 2025 roku.
Sinners.
I jeżeli oglądacie nas regularnie, to ja już w dwóch miszmaszach mówiłam o tym, że to jest najbardziej oczekiwany przeze mnie film roku prawdopodobnie.
Wystarczył jeden zwiastun, żeby zaszczepić takiego bakcyla, żebyś wiedziała, że jest na co czekać.
Bo po prostu tu jest mnóstwo rzeczy, które w kinie lubię, ale do tego pewnie przejdziemy później. I kochani, jeżeli do tej pory, po ostatnim choćby miszmaszu, nie poszliście jeszcze do kina na Sinners, to bardzo was proszę, idźcie. Ja tu powiem od razu. Sinners to nie jest film idealny i nawet nie jest filmem idealnym dla mnie, ale
Ale tak ci oddał.
wszystko mi dał. Mieszankę gatunkową, która jest trochę filmem kostiumowym jednocześnie, bo przenosimy się do czasów słusznie minionych.
Trochę musicalem na swój sposób, ale też przede wszystkim jest oryginalnym pomysłem. Jest nowym IP, nie bazuje na żadnej franczyzie, nie jest na podstawie czegoś tam. To jest oryginalny scenariusz Ryana Cooglera, czyli reżysera Fruitvale Station, pierwszego Creed'a, dwóch odsłon Black Panther.
No i właśnie, zacznijmy może od Ryana Cooglera, którego my mamy szczęście obserwować od pierwszego filmu.
Tak.
I który, no z dzisiejszej perspektywy niestety, na wiele lat związał się z MCU. I tak jak pierwsze Black Panther ja doceniam za wiele rzeczy, tak drugie nie jest moim filmem.
Ale to też jest film, który powstał w konkretnych okolicznościach i był pełny kompromisów.
I tak, zgadzam się. Natomiast cieszę się po prostu. Po prostu się cieszę, że Coogler wrócił do autorskich rzeczy i dał nam to.
Start this shit with a bang.
Jeżeli jesteście z nami dłużej, to dobrze wiecie, że mam pewną słabość do motywu bohatera, który wraca w swoje rodzinne strony, żeby tam na nowo zderzyć swoją przeszłość oraz teraźniejszość. No to tutaj mamy podwójnie ten motyw, ponieważ Michael B. Jordan gra dwóch bohaterów, braci bliźniaków, Smoke'a i Stacka. No i ci bracia bliźniacy w Chicago robili jakąś karierę, dorobili się potężnych pieniędzy, z którymi wracają właśnie w swoje rodzinne strony i zamierzają otworzyć taki lokal dla czarnoskórej społeczności, gdzie wszyscy obywatele będą czuć się bezpiecznie, będzie grała bluesowa muzyka.
I wszyscy Ci ludzie po całym dniu zapieprzania na plantacji mogą po prostu trochę wyluzować.
I w zasadzie akcja całego tego filmu rozgrywa się w jakieś 24 godziny, mniej więcej. To znaczy ci bohaterowie przyjeżdżają, starają się znaleźć osoby, które im pomogą w zorganizowaniu właśnie imprezy wieczornej na otwarcie klubu,
Spotykają swojego młodszego kuzyna, którego też będą trochę w ten świat wprowadzać.
a który okazuje się być niezwykle utalentowanym muzykiem, który gra przepięknie na gitarze.
Ten głos.
Well, somebody take me.
Przepraszam, zanim przejdziemy dalej do opowiadania fabuły. Muzyka w tym filmie to jest pieprzony majstersztyk. Chcę ją na winylu w tym momencie. Możemy wracać.
Wróćmy do tego, że w tym filmie muzyka ma bardzo, ale to bardzo duże znaczenie. W zasadzie jest klamrą dla całej opowieści. Rozpoczyna się od tego, że ktoś gra i przywołuje coś.
W zasadzie mamy tutaj takie odniesienie do tego mitologicznego spotkania muzyka bluesowego z diabłem na rozstaju dróg.
I właśnie muzyka będzie tutaj odgrywać, myślę, kluczową rolę. Bo raz, że mamy te bluesowe, południowe brzmienia. Dwa, że dojdą tutaj elementy irlandzkiego folku. Trzy, że pójdą potem elektryczne gitary. I to wszystko się w jakiś magiczny sposób łączy, tak że nie zgrzyta.
Mamy jedną scenę, która ja uważam, że jest wybitna po prostu.
Mówisz o scenie imprezy.
Muzyki przez epoki, tak to nazwijmy.
Tak. Tam, gdzie czas się zatrzymał.
To jest coś, czego w takiej formie w kinie nie widziałam i żeby zadziałało tak bardzo w danym momencie historii.
What the hell going on?
Oh, we heard tale of a party.
Nie da się ukryć i chyba twórcy też tego nie ukrywali, bo w zwiastunach to było wyraźnie zasygnalizowane, że mamy tutaj do czynienia z tematem wampirów na południu Stanów Zjednoczonych. Co też jest dosyć niecodziennym połączeniem i uważam, że takie motywy właśnie Mississippi, Louisiana, Nowy Orlean, voodoo idealnie nadają się do tego, żeby po pierwsze podkreślić tego bluesa, po drugie nieco bardziej właśnie wypuścić na prowadzenie ten folklor.
Tak, i uważam, że w ogóle poza tą mieszanką gatunkową, to też ta mieszanka duchowo-religijna tutaj ma tak ogromną siłę rażenia i w ogóle ten film ma taką energię, z niego po prostu buzuje taka specyficzna moc.
Tak. Ten rodzaj doświadczenia kinowego, który przypomina ci, po co chodzisz do kina. Dlaczego tak pokochałeś to medium? No ale wróćmy do tematu wampirów. Bo tak się składa, że w roku 2025 My w Polsce przynajmniej w 2025 dostaliśmy dwa porządne filmy o wampirach. Jeden to był Nosferatu, drugi to właśnie Sinners. I Nosferatu, diametralnie inne filmy.
I to są diametralnie inne filmy.
Nosferatu wracał do korzeni, starając się znaleźć właśnie jakąś taką świeżą krew w tym temacie. Natomiast ten film proponuje podejście z zupełnie innej strony, takiej, której być może właśnie jeszcze nie widzieliśmy na ekranie, a która pozwala na mnóstwo swobody. Aż się dziwię, że wcześniej to nie nastąpiło i nikt nie zrobił tego w taki sposób.
Bo musiał to zrobić Coogler tutaj teraz.
Natomiast co ciekawe, przynajmniej do połowy tego filmu ten motyw jest ledwo sygnalizowany. Tak tutaj gdzieś jest takie oczko puszczone, tutaj gdzieś jakieś zdanie pada i oczywiście wiedząc, z czym będziemy mieć do czynienia, automatycznie składamy to wszystko do kupy, ale bohaterowie...
No, moim zdaniem to nawet jeżeli nie wiemy, ale zobaczymy pierwszą scenę, w której pojawia się Jack O'Connell, to wiemy.
We hungry as dogs.
Woof, woof.
To jest jeden z tych elementów, które my mamy zakorzenione w swoich głowach po prostu od maleńkości.
Zakodowane, no. Od dziesięcioleci. Ale właśnie, i ten film na pewnym etapie się tak łamie, się przełamuje gatunkowo, bo do pewnego momentu bardzo sprawnie wszystko buduje, wiemy, do czego dążymy, że ma być tu wielkie otwarcie, ma być impreza i tak dalej, a od pewnego momentu po prostu odpinamy wrotki i lecimy z koksem. To jest trochę motyw, który kojarzy się automatycznie z Od zmierzchu do świtu, gdzie też film był wyraźnie podzielony na dwie połowy i ta druga była bardziej hardkorowa i wiemy, czego dotyczyła.
Tak, ale w całym tym hardkorze i w całym tej gonitwie po prostu mamy tutaj motywy, które są znacznie głębsze niż rozrywkowe oblicze tego filmu.
Tak, i znacznie bliżej człowieka. Przede wszystkim, bo nie byłby to film Ryana Cooglera, gdybyśmy nie podejmowali tematu rasy. Ale też jednocześnie ten motyw rasizmu jest ukazany w taki sposób, że zakończenie było dla mnie zaskakująco wręcz satysfakcjonujące.
W ogóle powiedziałabym, że klamra tego filmu to jest motyw segregacji rasowej i tego, co my z tym zrobimy.
Tak. No, pomijając oczywiście 15 różnych zakończeń samego filmu, bo tutaj mam już pewien zgrzyt.
No i właśnie. Ja chciałam o tym powiedzieć wcześniej, ale może to jest dobry moment. Nie do końca jestem fanką pewnych rozwiązań w trzecim akcie i w epilogu. Chociaż z drugiej strony, jeżeli chodzi o parę z epilogu, to mogłabym oglądać 10 tysięcy sezonów serialu na ich temat.
Serialu.
Przez wieki.
Tak, z jednej strony tak, ale z drugiej strony też miałem ten zgrzyt, że ten film kilkanaście razy się po prostu kończy i skończyć nie może. I o ile z pierwszą połową nie mam żadnego problemu, śledziłem z zapałem, z zainteresowaniem to, co dzieje się z bohaterami i do czego będziemy tutaj dążyć, jeżeli chodzi o to otwieranie lokalu i potencjalne zagrożenie, tak w drugiej połowie moim zdaniem wkrada się sporo chaosu, także montażowego. Kilka takich cięć, które w moim odczuciu były trochę, że tak to ujmę, nieeleganckie względem całej reszty.
Dobra, jednej rzeczy naprawdę nie lubię tutaj.
I to jest, no, ja tego nie lubię w każdym dosłownie filmie, czyli pokazywanie nam scen, które były dosłownie parę minut wcześniej jako podsumowanie pewnej rzeczy.
Tak. Tak. No i
I hej, my to pamiętamy. I ja rozumiem, że to jest perspektywa bohatera, który przeżywa coś dramatycznego i wracają do niego takie momenty, ale to jest dosłownie to, co widzieliśmy przed chwilą.
no to nie jest cały sezon, no nie? Tak.
I to jest moim zdaniem rozwiązanie takie, co nie zmienia faktu, jak już mówiłam, że jest to bardzo satysfakcjonujący seans. I może właśnie dzięki temu chaosowi przynajmniej dwie wybitne sceny w tej drugiej części filmu mają aż taką siłę rażenia.
I mogły tak wybrzmieć. No ale myślę, że też już abstrahując od reżyserii, od scenariusza, od montażu i operatorki, która jest absolutnie fantastyczna w ogóle.
O, w ogóle ta operatorka jest absolutnie fantastyczna.
Tak, i cały film był kręcony na taśmie.
Piękne rzeczy. Piękne.
Wygląda wspaniale, brzmi wspaniale i jest zagrany absolutnie wspaniale przez całą obsadę, bo uważam, że nawet jeżeli ktoś tutaj ma jakąś taką drugoplanową rolę, gdzie ma dosłownie 5 zdań do powiedzenia, to on jednak wspaniale uzupełnia to tło.
Tak. Albo zupełnie z niego wychodzi i kradnie całą scenę jak Lindo.
I think I shot myself.
Na przykład.
No,
Albo pani Voodoo, która też jest świetna w ogóle tutaj. Nie pamiętam imienia ani aktorki, więc też tutaj wybaczcie. Natomiast świetna postać. Szkoda, że było jej tak niewiele. Liczyłem na więcej motywów tego pokroju.
ale bardzo dużo serca jest w tej postaci i takiego smutku, który rezonuje też z jednym z naszych braci. Idźcie zobaczyć ten film, proszę.
Let's do this.
Let's do this.
To jeszcze chyba tylko tak dodając do tych aktorskich kreacji chciałbym podkreślić, że Michael B. Jordan dawno nie był tak dobry. Nie zapominajmy, że musiał zagrać dwie postacie, a myślę, że w trakcie filmu często się o tym zapomina. Że to jest jeden aktor grający te dwie postacie.
Mhm. Tak.
Dawno nie widziałem go w takiej roli, w której miałby tyle swobody i tyle przestrzeni na to, żeby pokazać różne swoje oblicza.
I że po prostu jest świetny. I
Jeżeli ktoś go marnuje w filmie, to to jest wina tej osoby, która marnuje B. Jordana w filmie.
no to ostatnio B. Jordan sam siebie zmarnował, więc
A to prawda.
no.
I feel those chains are breaking, yeah. I fear God, I don't fear death. I see those stripes and take a step.
Świetne postacie, mnóstwo dobrej, mięsistej akcji, sporo posoki, leje się krew po prostu hektolitrami.
Duchowość, ludowość, religia, folkowość, różne kultury.
Muzyka! Absolutnie przepiękna scena imprezy, wspaniała operatorka, doskonała muzyka. Czego chcieć więcej? Nawet jeżeli gdzieś tam coś komuś zazgrzyta, who cares?
Ale to, że nam zazgrzytało, to nie znaczy, że zazgrzyta wam. I uważam też, że sam motyw wampiryzmu jest tutaj potraktowany kreatywnie. I szczególnie chodzi mi tutaj o motyw samej świadomości. Już nie będę mówiła nic więcej w związku z tym, ale to było dla mnie faktycznie zaskakujące i takie
Mhm.
Fajne.
W tym wypadku ma to sens, bo
Tak, w ogóle proces przemiany jest tutaj błyskawiczny. Tak jak w niektórych filmach o zombie to trwa długo, a w niektórych po prostu ktoś pada i wstaje nagle jako zombie, tak tutaj ten proces też jest bardzo szybki. I też to nie jest wampir romantyczny, to jest wampir bestia, wampir, który chcecie przekabacić na swoją stronę.
czy bestia do końca?
No na swój sposób żądza krwi jest motorem napędowym jego działań.
Czy jesteś o tym przekonany? Bo ja mam bardziej podejście, jestem na wieki przeklęty i nie chcę być sam.
Ale też jednocześnie bardziej w stronę takiego trickstera, który po prostu chce korzyść z tego wyciągnąć.
Tak. Ale jest w tym smutek.
No tak.
No właśnie, w ogóle przez to, że on jest Irlandczykiem tutaj, tak, to też ma taką dodatkową podstawę smutku.
O'Connell. Mhm. No.
No trzeba troszeczkę pewnie wiedzieć o świecie, żeby wszystko tutaj się połączyło,
Tak, ale to też jest jeden z tych rozrywkowych filmów, w których spokojnie można jeszcze sobie kopać i znaleźć jakieś inne dodatkowe rzeczy przy drugim, trzecim seansie. I właśnie takie filmy lubimy najbardziej.
ale jednocześnie można się na tym dobrze bawić i w ogóle tych rzeczy nie szukać.
Tak. Czyli film, który działa na kilku różnych płaszczyznach. Dziękuję. Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Oczywiście czekamy na wasze komentarze po wyjściu z kina. Liczymy, że jednak z tych 50 tysięcy widzów, którzy poszli na ten film do kina, no to spora część jest tutaj w sekcji komentarzy.
Tak.
Więc do zobaczenia w następnych.